Sąd Rejonowy dla Warszawy Woli, czyli pani sędzia Dryl, nasza niezapomniana, Wydział VII Karny, wykonywania orzeczeń, wzywa skazanego Zygmunta Miernika do stawienia się w zakładzie karnym Wojkowice, to jest miejscowość Wojkowice, kod pocztowy 42 580, ulica Króla Jana III Sobieskiego 298, celem odbycia 10 miesięcy, kary 10 miesięcy pozbawienia wolności z prawomocnego wyroku tutejszego sądu z dnia 1 października 2005 w sygnaturze 4K773/13. W razie niestawienia się dobrowolnie zostanie wydane zarządzenie o doprowadzeniu przez policję pod przymusem. Podpisane sędzia Karol Kosiński. No ale jak widać, Zygmunt się stawia, więc jest szansa, że pod przymusem go dzisiaj nie doprowadzą.
Zygmunt Miernik dostał za to, że bronił sprawiedliwości, za to, że twierdził, że zbrodniarze stanu wojennego do dzisiaj nie ponieśli konsekwencji za to, co robili. Dostał wyrok dwumiesięczny. Po odwołaniu się ten wyrok został zamieniony na 10 miesięcy aresztu. I właśnie Zygmunt Miernik jest tutaj dzisiaj, po to, żeby za kilkanaście minut stawić się w tym areszcie. Co jest strasznego dla mnie osobiście, powiem Państwu tak od serca, ponieważ uczę w szkole polską młodzież, w szkole średniej. Co my, nauczyciele, mamy tej młodzieży powiedzieć? No, najprawdopodobniej to, że warto się starać, warto walczyć o sprawiedliwość, że żyjemy w wolnym kraju, w wolnej Polsce, gdzie sprawiedliwość będzie przestrzegana. A co się dzieje? Ręce opadają. Tej sprawiedliwości nie ma. Jak można wierzyć w sprawiedliwość w Polsce, kiedy polskie sądy wydają takie wyroki? Za co? Za to, że człowiek tej sprawiedliwości broni. Dziękuję Państwu bardzo za to, że jesteście tutaj z nami. My ciągle wierzymy w to, że nadejdzie czas tej pełnej sprawiedliwości. Po to właśnie tutaj jesteśmy. Wierzę głęboko w to, że spotkam znowu Zygmunta Miernika nie za 10 miesięcy, ale dużo wcześniej, bo będziemy walczyli o to, żeby został uniewinniony. Róbmy dalej to, co robimy, bo warto, proszę Państwa. Sądownictwo w Polsce wydaje wyroki, gdzie sędziowie i urzędnicy państwowi nie ponoszą żadnych konsekwencji za swoje błędy. To jest niedopuszczalne, ponieważ ludzie decydujący o losie drugiego człowieka powinni podlegać karze w sposób szczególny. Dziękuję Państwu bardzo, nie będę przedłużała. Jest z nami ktoś szczególny, Paweł Piekarczyk, bard, który śpiewa piosenki o wolnej Polsce, o tym, jak powinna ta wolność wyglądać, o żołnierzach wyklętych i na pewno będzie chciał Państwu przekazać kilka słów, a potem Adam Słomka. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Ja wiem, Elu, co powinnaś powiedzieć swoim uczniom i co im masz przekazać. Im trzeba przekazać, że polskie sądownictwo i wymiar sprawiedliwości, przynajmniej w tej części, w jakiej składa się z ludzi niegodziwych, powinien zostać natychmiast naprawiony. Tą drogą do tej naprawy musi być z całą pewnością analiza orzecznictwa. A jeśli przyjrzeć się temu orzeczeniu, dlaczego 10 miesięcy, dlatego tak jest? Dlatego, że każde wątpliwe moralnie środowisko najbardziej na świecie boi się śmieszności. A to, co zrobił Zygmunt Miernik, czyli ja przypomnę Państwu, żeby nie było wątpliwości, znaczy on został osądzony za to, że rzucił ciastkiem takim z kremem, z bitą śmietaną, takim tortem. Nie, rozumiem, ja powiedziałem, za co został osądzony, a nie co zrobił. Za to, że rzucił w sędziego, który przedwcześniej orzekł coś absolutnie idiotycznego w sprawie Kiszczaka Czesława, który jest zbrodniarzem, który jest autorem stanu wojennego, na który ma krew na rękach, który ma zdradę w sercu i tak to już pozostanie. I trzeba pamiętać, że to towarzystwo, to mówię wątpliwe moralnie i dość obrzydliwe towarzystwo sędziowskie, najbardziej na świecie boi się śmieszności. Ten gest rzucenia tortem, który tak doskonale znamy z dawnych niemych filmów i z komedii. Najsmutniejsze jest to, że oni ogłaszając te wszystkie wyroki mają strasznie takie poważne miny i w związku z tym być może należy im w tym kontekście dać nagrodę imienia Bustera Keatona za utrzymywanie kamiennej twarzy. W każdym razie jedno, co mogę powiedzieć, to pamiętajcie, przypomnijcie sobie Państwo, że oprócz e-maili istnieje zwykła poczta. Taka ze znaczkiem, z kartką, z listem. I pamiętajcie, że każdy z Was co najmniej raz w tygodniu powinien wysłać do Zygmunta kartkę, list, cokolwiek. Tak, żeby tych listów było dużo i żeby było widać, żeby władze tego zakładu karnego, które mam nadzieję będą go traktować godnie i przyzwoicie, wiedziały, że jest to specjalny człowiek i żeby czuły, że to, że go tu trzymają, jest wynikiem gigantycznej niesprawiedliwości. A druga rzecz, którą można robić, to również wysyłać pocztą poleconą najlepiej za dodatkowym potwierdzeniem odbioru częste prośby o widzenia. Oni będą musieli odmówić, ale być może będą musieli w tym celu zatrudnić dodatkową sekretarkę.
Naprawdę, to jest metoda, którą udało się wyciągnąć z więzienia, którą udało się objąć opieką bardzo wielu więźniów w różnych krajach i pod różnymi reżimami w historii. I widać, że dobra zmiana jeszcze nie wszędzie trafiła. Znaczy, no, ostatnią noc w areszcie spędzili ludzie, którzy na pomniku Bieruta, znaczy w grobie Bieruta na Wojskowych Powązkach napisali prawdziwą informację, że mają do czynienia z katem i opatrzyli ją potrzebnym tam znakiem czerwonej gwiazdy. Być może też trzeba będzie ich odwiedzać, a być może dobra zmiana wyprzedzi tamten proces. Zobaczymy. W każdym razie ja mam nadzieję, że Zygmunt nie posiedzi tych 10 miesięcy, a nawet jeżeli posiedzi, to posiedzi ją z nami po drugiej stronie, będziemy o tym pamiętać i będziemy się o to upominać. A wokół takich ludzi jak Zygmunt tworzy się ruch i tworzy się wspólnota. A tego z całą pewnością te sądy nie rozumieją, bo one nie wiedzą, co to znaczy wspólnota, one wiedzą wyłącznie, co to znaczy grupa interesu i tej bronią. Tej broni ten sąd, który skazał Zygmunta, tej broni ten za przeproszeniem Trybunał Konstytucyjny, z tym za przeproszeniem Rzeplińskim na czele. I pamiętajcie Państwo, że w Polsce jedna rzecz jest wieczna i niezmienna. Ta jedna wieczna i niezmienna rzecz w Polsce to jest infamia. Mało kto pamięta, czym tak naprawdę była Konfederacja Targowicka. Gdyby Państwa przeczytać, też pewnie nie pamiętacie tak dobrze i nie jesteście w stanie podać ani nazwisk, ani idei, ani faktów. Natomiast wszyscy wiecie, że Targowica to niedobrze. Wszyscy wiecie, że nazwanie kogoś, że jest z Targowicy, jest obraźliwe. I tak samo będzie z tym Rzeplińskim, bo to słowo Rzepliński niedługo wejdzie do języka w taki sposób, że z którego ani Rzepliński, ani jego dzieci i wnuki nie będą dumne. I tak samo, i tak samo sędziowie, którzy skazali Zygmunta. Pamiętasz ich nazwiska?
No, przede wszystkim pani sędzia Dryl. To jest taki
Jeszcze, jak ma na imię?
Dryl przez dwa L każe się podkreślać. No, Joanna.
A jak ma na imię? Pani Joanna Dryl. Pamiętajcie, pani Joanna Dryl będzie jednym z tych sędziów, który z całą pewnością do tej infamii dołączy.
Ale jeszcze jest wielu sędziów tutaj za pomniki w sądzie tak zwanego Hejosza, to byłego Prezesa sądu, osoby, która fałszywie oskarżyła Adama Słomkę, co udowodniono i on w zamian miał awansować. Jeżeli pozwolicie, to proszę Państwa, dotąd, dopóki te popłuczyny stalinowskich rodzin zostaną w sądach, nie zmieni się nic. Żadna dobra zmiana nie nastąpi, bo nadal będą chronić swoich kolesi, swoje układy. Żeby dobra zmiana nastąpiła, musi być zmiana sądownictwa, gruntowna. A to się da zrobić, tylko trzeba chcieć. Ja wiem, że będą byli jak potępieńcy. Ja nie proszę o ułaskawienie. Ja proszę o wznowienie procesów, tych wszystkich procesów, gdzie byłem skazywany, oskarżony. Bo przecież jak to może być, że policjanci fałszywie oskarżają? Policjanci, którzy usiłowali mnie zabić. Co tutaj kolega Krzysztof może na ten temat coś więcej powie. Oni są niewinni, bo to są chwyty obezwładniające rzucać człowieka na kant pomnika o stopnie. Dużo nie brakowało, żebym potylicą mógł uderzyć to i mieć wypadek. A to byłby wypadek. Dotąd, dopóki będą te sądy, a nie sądy sprawiedliwości. Sądy muszą być niezawisłe, ławy przysięgłych. To gwarantuje rozwój naszego kraju. I nie sędziowie z dziedzictwa, ale sędziowie z wyborów. To jest konieczność. Im więcej tego wcześniej władze zrozumią, tym wcześniej ruszymy do przodu. Dość tej bezczelności wymiaru sprawiedliwości. Ja nie mówię, że wszyscy są tacy, ale większość to jest dziedziczone z rodu na rodu. To jest trzecie pokolenie sędziów stalinowskich. I dość.
Jeszcze raz przypomnę, pani Joanna Dryl, sędzia, i to jej udziałem powinna być ta infamia, o której mówiłem, i hańba, a tę se zafundowała sama. I pamiętajcie, ja już przestaję marudzić. Pamiętajcie, adres znany, nazwisko znane. Piszcie, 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 piszcie.
Proszę Państwa, zebraliśmy się pod więzieniem w Wojkowicach, ponieważ dzisiaj będziemy mieli ponownie więźniów politycznych w naszym kraju i nie będzie to pan Kijowski, który deklaruje, że wybiera się gdzieś do więzienia. Niestety nie będzie to pan Kijowski. No nie będzie to Lech Wałęsa, który to zapowiada, ani Danuta Wałęsa, ani pani Gronkiewicz-Waltz. Wiemy, jakie przekręty są z kamienicami w Warszawie, z gruntami warszawskimi. No niestety nic nie wskazuje na to, żeby Hanna Gronkiewicz-Waltz miała być dzisiaj aresztowana. Natomiast dzisiaj do więzienia trafia Zygmunt Miernik, więzień polityczny PRL-u, internowany w Zabrzu-Zaborzu. Uciekł zresztą z tego internowania, to bardzo dzielny człowiek.
I on dzisiaj idzie do więzienia. To jest pierwszy przypadek przecież od dawna człowieka, który idzie dobrowolnie do więzienia, bo mógłby się ubiegać o przedłużenie czasu, mógłby powiedzieć, że jest chory, bo ma przecież cukrzycę, mógłby stosować różne sztuczki, mógłby składać wnioski, mógłby odwlekać to uwięzienie. On ma odwagę taką obywatelską w sobie, taką jaką mieliśmy w latach 80., żeby świadomie pójść do więzienia, żeby pokazać, w jakim stanie degrengolady jest wymiar sprawiedliwości w naszym kraju. Jak ciężko chore jest sądownictwo, sądownictwo, które od ćwierć wieku nie potrafi skazać ani jednego przywódcy PRL-u za zbrodnie komunistyczne. Ani jeden przywódca PRL-u nie został skazany. Ani jeden nie poszedł do więzienia przedstawicieli junty wojskowej. Już nawet Trybunał Konstytucyjny uznał, że to była nielegalna, przestępcza junta wojskowa. I mimo to ani Jaruzelskiego, ani Kiszczaka nie wsadzono nawet na jeden dzień do więzienia. Ani jeden sędzia dyspozycyjny, ani jeden funkcjonariusz Służby Bezpieczeństwa, ani jeden prokurator stanu wojennego czy stalinowski, ani jeden sędzia stalinowski, ani jeden prokurator PRL-owski nie zostali skazani, już nie mówiąc o wsadzeniu do więzienia. Dotychczas skazano tylko kilkunastu szeregowych funkcjonariuszy UB, szeregowych funkcjonariuszy Służby Więziennej, szeregowych funkcjonariuszy ZOMO, którzy strzelali na kopalni Wujek. I to jest wszystko. A gdzie kierownictwo tej zorganizowanej, przestępczej mafii państwowej pachołków moskiewskich? Gdzie są pierwsi sekretarze partii komunistycznej? Gdzie są ci szefowie SB? Do dzisiaj generał Ciasto i na wolności, odpowiedzialny przecież za porwanie i zamordowanie księdza Jerzego Popiełuszki. Jeżeli jest taki kraj, w którym zbrodnie komunistyczne są nierozliczone, sędziowie, prokuratorzy, zbrodniarze dalej kierują tymi instytucjami, to nic dziwnego, że nie da się walczyć z korupcją, że nie da się rozliczyć Lewandowskiego za prywatyzację złodziejską lat 90., czy pani Sawickiej za prywatyzację ostatnich 8 lat, a generała Bielawnego za przyczynienie się do śmierci pod Smoleńskiem elity polskiego narodu 96 osób skazano wyrokiem w zawieszeniu.
Ten sam sąd.
Ten sam sąd okręgowy w Warszawie. A Zygmunt Miernik wpierw skazany 2 miesiące przez panią sędzię Dryl z rodziny ministra komunistycznego Dryla jeszcze z czasów Gierka i podwyższył to sąd okręgowy do 10 miesięcy więzienia. Prawie rok. Oczywiście liczymy, że pan prezydent tutaj zareaguje, liczymy, że opinia publiczna, wielu posłów złożyło interpelację. Dzisiaj dzwonili nawet do mnie pan poseł Melak, Marszałek senior Sejmu Kornel Morawiecki. No bardzo wiele osób dzwoni właśnie z PiS-u i z Wolnych i Solidarnych, od Kukiza, którzy składają wnioski o kasację do ministra sprawiedliwości i do prezydenta. Rzecznik Praw Obywatelskich również zapowiedział złożenie kasacji od tego haniebnego wyroku. Także my tu przychodzimy pokazywać to bezprawie. Zygmunt się pięknie poświęca dla Polski, to jest ważne, żeby to zauważyć. A naszym zadaniem jest teraz organizować opinię publiczną i pokazywać naszą solidarność i domagać się dla niego statusu więźnia politycznego, żeby Komisja Wenecka zajęła się faktem, że w Turcji zamyka się przyzwoitych sędziów, którzy nie są muzułmanami, do więzień, a u nas zamyka się do więzienia nie decyzją rządu jak w Turcji, tylko u nas jest więzień polityczny decyzją sędziów komunistycznych. Też nie muzułmanów, tak? Tak. On też nie jest muzułmaninem, tak. Więc proszę Państwa, mamy odwrotną sytuację niż w Turcji i czas, żeby Komisja Europejska, Donald Tusk i Komisja Wenecka zareagowały na to przestępcze działanie w Turcji i w Polsce. W Turcji trzeba rozliczyć rząd za masowe czystki i wyrzucanie przyzwoitych sędziów, a u nas trzeba wyrzucić sędziów dyspozycyjnych komunistycznych, którzy wsadzają patriotów i chronią aferzystów. Czas na wymuszenie tej reakcji, czas na pokazanie opinii publicznej światu tej absurdalnej, przestępczej sytuacji. I to jest nasze zadanie na najbliższe tygodnie czy miesiące. Nie wiemy, jak długo ta kampania na rzecz. Podstawowe nasze hasło: uwolnić miernika, prawda? Zwolnić miernika, wsadzić Michnika. No, Stefana Michnika oczywiście. Proszę Państwa, uwolnić miernika, wsadzić Michnika. I to będzie nasze podstawowe hasło na najbliższe tygodnie. Domagamy się dzisiaj od dyrektora aresztu, mamy pismo statusu więźnia politycznego, to z tego samego domagamy się od rządu i od Donalda Tuska, żeby to zgłosili Czerwonemu Krzyżowi. Domagamy się po prostu praworządności, rozliczenia zbrodniarzy, sędziów, prokuratorów dyspozycyjnych komunistycznych, którzy do dzisiaj kierują Sądem Najwyższym, doradca Kiszczaka jest w składzie Trybunału Konstytucyjnego. No przecież mamy w całym kraju mnóstwo sędziów na kierowniczych stanowiskach, żeby przede wszystkim przypomnieć sędziego Godynia, czy sędziego Kryżę, czy prokuratora Gośkiewicza, zbrodniarzy, którzy kierują ważnymi instytucjami polskiego wymiaru sprawiedliwości. Dosyć tego bezprawia, dosyć deprawowania następnych pokoleń. Także bardzo dziękuję, żeśmy się tu zgromadzili, że rozpoczynamy tą kampanię.
Że telewizja publiczna się tym interesuje, że są media niezależne. To są bardzo ważne rzeczy, żeby oddziaływać na opinię publiczną i my swoim przykładem patriotycznym, tu weterani z krzyżami, dają, pokazują tą ciągłość pokoleń walki o Polskę niepodległą, sprawiedliwą, normalną, z której będziemy dumni. Także bardzo dziękuję Państwu za to przybycie. Zaczynamy kampanię Uwolnić Miernika, wsadzić Michnika. No i mamy teraz mini koncert. Zapraszamy.
Jakoś tak spróbujemy zrobić, żeby to kto przytrzyma ten. Nie no, pan prezes to nie powinien trzymać.
To ja przytrzymam.
Nie, to przydaj się jeszcze zanim.
Ja przytrzymam. Jak się jeszcze do czegoś przyda w tej opozycji, przytrzymamy.
Piosenka jest specjalnie, jakby jeszcze nie jest znana w tym sensie, że jest z takiej... Słychać mnie teraz dobrze? To nie jest premiera, ale to już ja nie mogę tego trzymać, bo będę grał zaraz. To nie jest premiera, ale to jest piosenka z takiej płyty, co to ona będzie za jakieś 2 tygodnie pewnie. Płyta jest poświęcona ludziom Solidarności, nosi tytuł Zapiski walki zdrady i zwycięstwa. I piosenka z tej płyty, mam nadzieję, że mi się nie zgubi tekst. Ci, co postanowili totalitaryzm burzyć, ci, co w stanie wojennym umieli podziemie stworzyć, ci niepokornie myślący i ci zbyt uczciwi, którzy nie donosili, nie kradli, nie chcieli kłamstwu służyć, oto oni.
Jestem wzruszony, ale masz rację. Będziemy żyć jeszcze raz. Bo to jest nasza Polska, nie tych okrągłostołowców, nie tych popłuczyn stalinowskich, nie tych, co ją zagarnęli. I myślę, że ten rząd zrozumie to.
A Państwu jeszcze raz przypominam, należy pisać, wziąć długopis do ręki, tym razem nie klawiaturę, kartkę pocztową albo zwykłą kartkę i kopertę, włożyć tę kartkę do tej koperty, adres Państwo publicznie wiecie, nazwisko znacie i wysyłać, wysyłać, wysyłać. Proszę pamiętać, że jeżeli kartka będzie w kopercie, to trzeba będzie ją otworzyć, a więc po pierwsze, jeżeli otwierać będzie Zygmunt, to będzie szybciej, znaczy więcej czasu mu na to zejdzie, to zawsze dobrze w tych warunkach. Jeżeli będzie to otwierać administracja więzienna, to też stworzymy dodatkowe miejsce pracy przy okazji. I pamiętajcie, że to zawsze, zawsze za dobrymi ludźmi idą dobre rzeczy, dodatkowe miejsce pracy zawsze się przyda. Im więcej kartek, im więcej listów, tym lepiej. Im więcej wniosków o widzenie, im więcej wniosków, jakby zapytań o dobrostan, tym lepiej. Pamiętajcie.
Tak.
Dyrekcja więzienia na razie ma u nas kredyt.
Ja z panem dyrektorem rozmawiałem, muszę powiedzieć. Był bardzo uprzejmy. Powiedział, że no, będzie zgodnie z prawem Zygmunt traktowany zgodnie z zasadami należnymi dla więźniów politycznych. No mam nadzieję, że dotrzyma słowa. Teraz tak, żebyś wiedział, to są czyste, czyste druki masz, żebyś mógł sobie wysyłać jakieś pisma. Oprócz tego masz koperty, znaczki i wniosek, który chciałem, żebyś dzisiaj też złożył od razu jak wejdziesz. My też złożymy do dyrektora, bo kopia pójdzie do Rzecznika Praw Obywatelskich.
No, przepraszam.
Zapukaj za Powiedz, że się zgłosiłem.
Zrób zdjęcie jak dzwoni.
Trzymaj, trzymaj rękę, trzymaj rękę, żeby mogli sfilmować. Tak jest. A jeszcze, tak jest. Świetnie. Tak jest.
Cisza.
A może tego domofona trzeba nacisnąć?
Naciśnij domofon też, tak.
Powiedz, że ty do Centrum Kształcenia Ustawicznego.
Na nową drogę, Zygmunt.
Halo, halo. Nie przyjmują.
Tej bramie.
Tutaj trzeba nacisnąć. Pan powinien poinformować.
Ale tu. Będziesz musiał.
Bo tu, proszę Państwa, jest kilka bram, także znając życie będą nas odsyłać do nasza do końca. Dobrze. Tak. Dobrze. Tak? Boją się.
Nie rozbijamy więzienia dzisiaj.
Otwierają coś, dzwonią, czy nie?
Cisza.
Mów, że do szkoły, dadzą do szkoły.
Dzień dobry. Mam skierowanie i wezwanie.
Daj mi czapkę, czapkę mi daj. Czapkę mi daj.
Cześć Zygmunt, Zygmunt. Zygmunt!
Zygmunt Miernik! Zygmunt Miernik! Zygmunt Miernik! Zygmunt Miernik! Zygmunt Miernik! Zygmunt Miernik!